Witajcie serdecznie. Dzisiaj prezentujemy Volkswagena Sharana. Auto z 2004 roku, jest już to wersja po faceliftingu. Jak widać wizualnie samochód w stanie dobrym. Widać normalne drobne ślady użytkowania, drobne odpryski czy zarysowania z racji na wiek, ale tutaj raczej wszystko jest na swoim miejscu, nie ma jakichś poważniejszych uszczerbków. Jeżeli chodzi o wnętrze, tutaj też wszystko na swoim miejscu. Ma kilka drobnych mankamentów, aczkolwiek też jeżeli biorąc pod uwagę wiek, jest to spokojnie można ocenić stan dobry tego samochodu. Wyposażenie mamy tutaj m.in. automatyczną klimatyzację z osobnym nawiewem na tył w podsufitówce, są czujniki parkowania, alufelgi. Jest to wersja wyposażenia Goal. Pamiętajcie, że skupujemy samochody na terenie całej Polski i te tańsze, i te droższe, więc jeżeli macie samochód na sprzedaż, zapraszamy do kontaktu. Przyjmujemy oczywiście auta w rozliczeniu, także jeżeli chcielibyście zostawić samochód w rozliczeniu droższy, tańszy, również zapraszamy. Trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam.
W MOTO-HOME skupujemy samochody i motocykle każdej marki. Nowe, używane, poleasingowe, w dobrym stanie i uszkodzone. Gwarantujemy bezpłatną wycenę online, inspekcję pojazdu i płatność od ręki. Sprawdź na moto-home.pl.